Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na materiał z gry The First Descendant, w którym omówimy sobie notatki od deweloperów o numerze czternastym. Myślę, że polecimy po kolei. Z tego, co przeglądałem, jest parę ciekawych perełek, ale jest też parę takich hmm, zabawnych momentów. Także zaczynając. Po zaplanowaniu drugiej aktualizacji sezonu pierwszego na, pie- na dziesiątego października DevTeam ciężko pracuje, aby dostarczyć Wam bardziej satysfakcjonującą zawartość. Aktualizacja sezonu pierwszego nauczyła nas wiele o kierunku, w którym powinni, powinien podążać The First Descendant, czyli rozumiem, że mówimy tutaj o tej aktualizacji, którą jest sezon pierwszy. I staramy się dostarczać jeszcze lepszą zawartość w oparciu o to, czego się nauczyliśmy. Dzisiaj w ramach tego wysiłku przygotowaliśmy tę notatkę, aby podzielić się kilkoma wiadomościami z, o naszej drugiej aktualizacji. Doskonała Freyna i jej ekskluzywna historia. Ciągle uwięziona w dniu incydentu w pokoju Zero, dla Freyny zatrzymał się czas i cierpi samotnie. Jak czytałem ten opis, nie tylko tą część, którą właśnie Wam przytoczyłem, ale i pozostałą, pozostały fragment, mam wrażenie, że my ten opis już widzieliśmy i odnoszę wrażenie, że to jest po prostu kopiuj wklej z tego, co już kiedyś było zapowiedziane na temat Ultimate Freyny. Ale lecimy dalej. W tej ekskluzywnej historii dla Freyny odkryjesz wewnętrzny umysł przygnębionej bohaterki, skrępowanej poczuciem winy za przetrwanie w samotności po tym, jak nie udało jej się uratować swojej miłości i towarzyszy. Bunny była w stanie przezwyciężyć urazę do rodziców z pomocą kolegów z drużyny. Czy Freyna również będzie w stanie okiełznać swoją traumę i stawić czoła rzeczywistości? dziesiątego października pojawi się jeszcze potężniejsza doskonała Freyna wraz z elementem wyposażenia zaprojektowanym specjalnie dla niej o nazwie Arche Chemical Control Suit o przydomku Nightmare Dominator, aby pomóc jej zredukować większe obciążenie fizyczne podczas używania jej Arche. Do tej pory Freyna musiała hamować wzrost swojego Arche, aby przetrwać, ale Nightmare Dominator pozwoli jej wykorzystać moc potężniejszego Arche. Po założeniu tego kombinezonu kontrolnego trauma doskonałej Freyny stanie się koszmarem nie tylko dla niej samej, ale także dla jej wrogów. Dodane zostaną ekskluzywne moduły doskonałej Freyny Toxic Mixture i Venom Injection. Toxic Mixture. Pasywna umiejętność Freyny Contagion Link zostanie zmieniona na Toxic Mixture. Po wyposażeniu ten moduł umiejętności uruchomi nekrozę zamiast traumy z pokoju zero. W miarę jak wrogowie zyskują więcej ładunków nekrozy, twój atak broni palnej wzrasta, gdy do nich strzelasz, a jeśli wróg osiągnie maksymalną ilość ładunków, twój współczynnik trafień krytycznych broni palnej również wzrasta. Ten mod brzmi potencjalnie bardzo fajnie, jeśli chodzi o buildy na kolosów, no bo cały czas walimy do jednego przeciwnika i możemy się tam na nim nastakować. Trzeba będzie to sprawdzić.
I drugi mod, czyli Venom Injection. Mechanizm obronny zostaje zmieniony na wstrzyknięcie jadu. Wstrzyknięcie jadu zużywa energię, aby odzyskać twoją, swoją tarczę i zwiększyć modyfikator mocy umiejętności, jednocześnie zadając przeciwnikom korozję. Wrogowie dotknięci korozją cierpią na zmniejszoną odporność na toksyny, co czyni ich bardziej podatnymi na toksyczne ataki Freyny. No i też brzmi spoko. I jeżeli to będą oba transcendentne mody, to będzie <laughs> ciężki wybór. Zobaczymy, jak to będzie działało w praktyce. Dodane zostaną ekskluzywne moduły Hailey, Super Cooled Kuiper Round i Cryogenic Cluster Shot. Super Cooled Kuiper Round. Użycie unikalnej broni zmniejsza Użycie unikalnej broni zmniejsza atak broni palnej. Dobrze to przeczytałem, już miałem wątpliwości, czy dobrze przeczytałem, że zmniejsza. Zmniejsza atak broni palnej i szybkostrzelność, ale w zamian zwiększa obrażenia od słabych punktów. Ponadto udane ataki na słabe punkty przywracają twoją tarczę zamiast punktów energii. Zwiększenie obrażeń od słabych punktów zmniejsza się po wystrzeleniu wszystkiej, całej amunicji z unikalnej broni, ale zwiększa się ponownie po udanych atakach na słabe punkty. I ten drugi mod, Cryogenic Cluster Shot, w którym efekt cryo zostaje zmieniony na kriogeniczny. Użycie broni palnej do zaatakowania wroga, który został dotknięty efektem kriogenicznym, zadaje dodatkowe obrażenia obszar- zadaje dodatkowe obrażenia obszarowe pobliskim wrogom, co czyni ten moduł umiejętności przydatnym do usuwania zwykłych potworów. Ponadto dodamy też nowe moduły, aby ulepszyć te buildy, którymi się posługujecie. Po dodaniu modułów poprawiających wykorzystanie tarczy dwudziestego szóstego września, dodamy moduły, które zwiększają moc umiejętności lub atak broni palnej zamiast trafienia krytycznego i stanie się to dziesiątego października, aby zachęcić do używania broni i potomków, którzy mają niskie współczynniki trafień krytycznych. No nie wiem, czy to ma szansę powodzenia, ciężko powiedzieć. Zobaczymy, co tak naprawdę z tym zrobią. Nowa bitwa przechwycenia. Podczas gdy wróg sieje spustoszenie, w pustce pojawił się nowy kolos, Deathstalker, i zbliża się do Ingris. Łowca istot żywych w ciemnościach przestrzeni pustki, Deathstalker jest groźniejszym przeciwnikiem niż jakikolwiek kolos, którego do tej pory mieliśmy okazję przechwycić. Musisz ponownie wskoczyć do pustki, aby ochronić Ing- Ingris przed zagrożeniem ze strony Deathstalkera. Pokonaj strach przed śmiercią, zniszcz maskę kłamstwa i odkryj swoją prawdziwą moc. Wraz z wprowadzeniem najpotężniejszego kolosa, Deathstalkera, trudność ostatniej bitwy przechwycenia obżarstwa również zostanie dostosowana. Innymi słowy, nadchodzi nerf.
Nowa doskonała broń, Frostwatcher. Ten karabin zwiadowczy został zaprojektowany z wbudowanym katalizatorem Arkę Chłodu, aby umożliwić każdemu strzelanie kryogenicznymi pociskami. Jednakże ta zimna moc nie była czymś, czym każdy mógł władać. Arkę chłodu Frostwatchera przechodzi przez całe ciało potomka i spowalnia jego ruchy, a niewielu potomków w Albionie mogłoby wytrzymać taki stan. Ale jeśli potomek może sobie z tym poradzić, Frostwatcher może zapewnić mu najbardziej bezduszną umiejętność w walce. Szczególnie użytkownicy kryogenicznych Arke, takich jak Hayley, skorzystają z metabolicznego wzmocnienia spowodowanego przez czynnik chłodzący Frostwatchera, który otacza karabin. Uczciwie oceniając do tej pory te notatki, to powiedziałbym, że taki trochę odgrzewany kotlet, bo nie dowiedzieliśmy się za wiele nowych informacji. Może podali, dostaliśmy konkrety, jeśli chodzi o mody, ok, ale informacja o Ultimate Frame, o doskonałej broni, to już było, to już wszystko wiedzieliśmy. Natomiast teraz zaczyna się robić ciekawie, ponieważ zostanie dodany najwyższy poziom trudności operacji infiltracji. Najwyższy so far. dziesiątego października wprowadzimy również nowe operacje infiltracji na czterysta procent, które oferują większą liczbę potworów i ulepszonych potworów niż inne lochy, niż inne dungeony, co pozwala na walkę w nieskończoność. Ostateczna bitwa, w której stajesz do walki z dwoma nazwanymi potworami w tym samym czasie, jest unikalną cechą tej zawartości. Jedną z nagród będzie ekskluzywna waluta dostępna tylko w operacjach infiltracji czterysta procent, której można użyć do uzyskania specjalnych przedmiotów u kupca E T A zero. Padła nazwa nowego handlarza, który ma się pojawić, E T A zero, więc zobaczmy, co o nim napisali deweloperzy. Pomiędzy piątkiem a niedzielą tajemniczy kupiec E T A zero będzie odwiedzał Albion. Dni mogą się różnić w zależności od strefy czasowej potomków. E T A zero oferuje inną listę towarów co tydzień, składającą się z planów potomków, planów broni, materiałów, rozszerzeń ekwipunku, farb i tym podobnych, które wymagają standardowych kuponów E T A lub tych w wersji premium. Te kupony można uzyskać grając w operację czterysta procent infiltracji i wymieniając nadwyżkowe plany broni. Oprócz rotacyjnego sklepu E T A zero oferuje również funkcję wymiany nadwyżkowych planów broni na kupony E T A, jednak ze względu na ograniczoną ilość towarów, które E T A przynosi, ilość planów, które można wymienić każdego tygodnia, jest również ograniczona. Planujemy również nową zawartość, która będzie zużywać nadwyżkowe plany nawet po dodaniu E T A zero. Na razie E T A zero posłuży do wykorzystania części nadwyżkowych planów, ale będziemy nadal rozszerzać możliwości ich skuteczniejszego wykorzystania.
Dla tych z Was, którzy grali w Warframe'a, to powiedziałbym, że brzmi to bardzo podobnie do mechaniki, jaką reprezentował sobą Baro Ki'Teer, który odwiedzał nas raz na dwa tygodnie. Natomiast jestem bardzo ciekaw, jaki będzie stosunek przeliczenia tych towarów, które mamy na kupony E T A zero i co będziemy mogli konkretnie za nie kupić. Ponieważ jeżeli przejrzeliście ten sklep, który został wprowadzony dzisiaj wraz z tymi zadaniami w ramach eventu z Freyną, to powiedziałbym, że ten, te towary tam, zwłaszcza jeśli chodzi o bronie, nie powalają jakoś jakością, bo te bronie są te łatwiejsze do zdobycia. Nie widziałem tam na przykład rozjemcy. Teraz będzie trochę na miękko. Świętuj Halloween w Albionie. Z okazji zbliżającego się Halloween miasto Albion został przeobrażony dzięki mrocznym i tajemniczym dekoracjom halloweenowym. Dekoracje rozmieszczone w całym mieście dodadzą Albionowi ożywionej atmosfery Halloween. Mamy również specjalne kosmetyki i farby do skóry, które idealnie nadają się na noc Halloween. Mamy nadzieję, że wszyscy będziecie się dobrze bawić w upiorny i radosny, radosny Halloween i spędzicie niezapomniany czas. I żeby to podsumować, powiem tylko jeszcze ze trzy razy Halloween, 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 bo <laughs> za mało razy było wspomniane o tym, że idzie Halloween. Pozostała część aktualizacji sezonu pierwszego. Operacje specjalne obrona zasobów były niedoceniane w porównaniu do blokad wydobycia Kuiperu ze względu na długi czas gry, niską gęstość potworów i rozległe rozmieszczenia. Słuchajcie, to jest podsumu-, do, dobre podsumowanie dokładnie tego samego, co mówiłem bodajże przy wyzwaniach tygodniowych chyba w drugim tygodniu, tak mi się wydaje, tam gdzie było to, miało to miejsce w Kingston, że ten tryb po prostu jest nudny i mam nadzieję, że naprawdę to potra-, poprawią, bo to ma dobry potencjał, ale no w-, na chwilę obecną ja osobiście jak tam idę, to zasypiam. Planujemy ulepszyć obronę zasobów i uczynić ją bardziej interesującą, skracając czas gry do poziomu blokad wydobycia Kuiperu, zwiększając liczbę potworów i zmieniając ich styl rozmieszczania. Chcemy również zająć się kwestią farmy reaktorów. Aby zmniejszyć niedogodności związane z koniecznością farmienia nowego, doskonałego reaktora, za każdym razem, gdy zmieniasz broń, wprowadzamy system implantowania reaktorów. Ten system pozwoli Ci wszczepić warunki optymalizacji innych doskonałych reaktorów do Twojego obecnego reaktora, którego używasz. I ten doskonały, każdy doskonały reaktor może mieć jednocześnie do trzech warunków optymalizacji, a Ty możesz swobodnie wszczepić, e, kolejne warunki optymalizacji w oparciu o ustawienia Twojej broni. Czyli będziemy mogli po prostu sobie podmieniać, zawsze mieć kombinację trzech broni na reaktorze i jak nam coś nie pasuje, bo zmieni się meta, to zamienić. Brzmi całkiem fajnie, tylko pytanie, jakich zasobów będziemy do tego potrzebować. Dzięki temu nie będziesz już musiał farmić nowego reaktora za każdym razem, gdy zmieniasz broń.
W ostatnim akapicie deweloperzy dziękują nam za dzielenie się swoją opinią i obiecują, że będą robili, co mogą, żeby usprawnić, poprawić grę, abyśmy lepiej się przy niej bawili. Z mojej strony to już wszystko w tym materiale. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych devnotach. O ile farma reaktorów brzmi całkiem sensownie, to mam wrażenie, że te devnoty były trochę kopią tego, co słyszeliśmy w przeszłości i zbyt wiele nowych rzeczy się tak naprawdę nie dowiedzieliśmy.